Pytam.
Nazwisko.
Jacobs.
A może zbożową z bromem?
Zbożową może jeszcze gdzieś znajdę, ale bromu nie ma.
Słuchaj pan.
Jacobs, Jacobs, Jacobs.
Rozumiem, że jeśli nie dostarczymy panu kawy, odmówi pan zeznań.
Nie ma zbożowej.
No to zacznijmy od początku.
Jacobs.
Jacobs dla wszystkich.
Dla przyjaciół Pedros.
Pedrosa nie mam.
Nazywa się pan Pedros.
Jacobs.
Na imię ma pan Jacobs, a na nazwisko Pedros.
Jacobs.
Słuchaj, jeszcze raz powiesz Jacobs, a walnę cię pałą. Nazwisko.
Zdecydowałeś się?
Jacobs. Nikt cię nie pytał. Nazwisko.
Ja.
Nie mamy Jakobsa. Mamy Cibo, Neskę i Lawatce.
Pytam po raz ostatni.
Ja też.
Stępień, mam tu wariata zadzwonić do czubków?
Ja też mam wariata i nie dzwonię.
No dobra. Proszę łaskawie podać nazwisko.
Jakobson.
Jakobson Pedros. Połknąłeś węża.
Nie. Tylko nie chcę dostać pałą.
Może ma dowód.
Więc nazywa się pan Jacobs. To czemu pan mówił, że Pedros?
Pedros to przezwisko.
To nie jest polskie nazwisko.
Pedros czy Jacobs?
Jacobs.
Przyjaciel ojca był Szwedem.
Więc wczoraj wieczorem, panie Pedros, zwracam się do pana po imieniu,
Jacobs. Na imię mi Zygmunt.
ale ja używam pańskiego przezwiska.
Przyjaciele mówią na mnie Pedros. Rodzina Jacobs, żona nazywa mnie Ziggy, a kochanka Joystick.
Zamknij się, Zygmunt!